Witam jak zawsze serdecznie moich widzów. Dzisiaj, moi drodzy, nadszedł czas, kiedy mogę otworzyć przesyłkę, którą zamówiłam sobie od jednego z naszych pierwszych i największych, najpopularniejszych twórców YouTube'a. Chodzi mi oczywiście o pana Gracjana Roztockiego. Jeżeli ktoś nie wie, kto to jest Gracjan Roztocki, to zapraszam do nauki historii współczesnej, bo to jest część naszej kultury. Jak będą pisać książki o znanych youtuberach, to może napiszą o Frizie, może napiszą o kimś innym jeszcze, ale o Gracjanie Roztockim na pewno na pierwszych stronach będzie napisane, że to był jeden z pierwszych youtuberów w Polsce. Więc moi drodzy, szacun za to, że odważył się i że był jednym z pierwszych, który się odważył nakręcać filmiki humorystyczne i puszczać je do internetu. Zamówiłam sobie obrazy od pana Gracjana. Chciałam w ten sposób odwdzięczyć się w jakiś sposób za to, że tworzy na tym YouTubie. W ogóle jest inspiracją poniekąd dla mnie również. I pamiętam te czasy, te beztroskie czasy, kiedy YouTube nie miał monetyzacji, a jeżeli ktoś się na nim pojawiał, no to ze względu na to, że chciał rzeczywiście coś pokazać, był artystą albo po prostu potrzebował atencji. Gracjan Roztocki jest osobowością internetową, która nie zaczęła być na YouTubie jako ktoś, kto chce zarabiać na nim, tylko po to, żeby się dobrze bawić. I za to wielki szacunek. Więc z tego względu po prostu mam dwa obrazy od niego. Kupiłam sobie. Musiałam. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają obrazy Gracjana Roztockiego, to zapraszam do oglądania. <laughs> Ja też jestem ciekawa, bo ja w ogóle tego nie otwierałam. Wszystko jest zafoliowane jeszcze, więc jeszcze ja ich sama nie widziałam, więc będziemy wszyscy widzieć razem proces otwierania. No nic, zapraszam. Ja jestem bardzo podjarana, bo nie tylko dla siebie kupiłam obraz, ale dla pewnej osoby również na prezent. Ale mam mały deal z osobą, której chcę dać ten prezent, że póki ona go nie dostanie, to nie puszczę tego filmu na YouTube'a, więc jeżeli już będzie ten filmik na YouTubie, to znaczy, że ta osoba dostała ode mnie prezent. Zapraszam do oglądania, zapraszam. No to moi drodzy, zaczynamy otwieranie. <laughs> Jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie.
Jak te wszystkie obrazy będą wyglądać. No to otwieramy. No. <laughs> Moi drodzy, mamy to. <laughs> Specjalnie dla mojego przyjaciela Leszka poprosiłam o dedykację. I tutaj no, mamy tą dedykację. Leszek miał imieniny i taki prezent chciałam mu sprawić, wyjątkowy. Więc dla wyjątkowej osoby wyjątkowy prezent. To jest dla Leszka, dla mnie też jest, proszę, dedykacja. <laughs> Zobaczcie tylko, nie, to nie wierzę, po prostu wspaniałe. Nie mogę teraz tego wyjąć. W sumie może zostać, ale zobaczcie, jakie urocze. Przecież to jest przepiękne. To jest przepiękne. Ja po prostu jestem pod wrażeniem. To lepiej wygląda niż na internecie. No po prostu super. Fajne wykonanie jest takie zrobione. To jest chyba zabezpieczone już. No nie, no jak dla mnie bomba. Po prostu ja uwielbiam zresztą kotki. I dla mnie takie kotki będą po prostu takim czymś, no nie no, po prostu urocze. Nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Zobaczcie, jakie mordki mają. No, słodziaki, super. I to jest takie fajne, takie śliskie, takie, no. I to słoneczko. Nie no, po prostu ja, no, zawsze marzyłam, żeby coś takiego mieć. I nigdy nie sądziłam, że nie wiem, 15 lat temu, że ja będę mieć obraz Gracjana Roztockiego. A dzisiaj moje marzenie się spełniło. I mam 4 kotki. Zobaczcie jeszcze raz. Uhu. <laughs> Jest dla mnie dedykacja. Wspaniała, no i buźka. Dziękuję, panie Gracjanie. <laughs> Ojeju. O, a to jest dla Leszka. No, taki obraz piękny. Z kupą. Kupa jest na szczęście, więc no. <laughs> Po prostu wspaniały obraz.
I można mieć dedykację od pana Gracjana. Urocze. Moi drodzy, jeżeli chcecie zainwestować w sztukę, a przy okazji wspomóc artystę, to zapraszam do pana Gracjana. Można się z nim skontaktować mailowo i dogadać się w sprawie tych obrazów. Ja tak zrobiłam. Dostałam linka do Allegro i sobie wybrałam obrazy i nie żałuję. Po prostu są cudowne, urocze. Po prostu <laughs> nie mogę przestać ich dotykać. Super. Bardzo się cieszę, że je mam ze sobą. Przed sobą, nie ze sobą, przed sobą, bo jeden ten obraz będzie wędrował do Leszka. No, już go spakuję i mam nadzieję, że będzie szczęśliwy. No cóż, moi drodzy, mogę więcej powiedzieć. Piękne obrazy. Ach, cieszę się, że oglądacie ze mną ten odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie, pana Gracjana, Leszka. Wszystkiego dobrego. I tyle. Do zobaczenia albo do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!